Witam. Z tej strony Netsu. O, i dzisiaj jesteśmy na bardzo fajnym serwerze. Tak. Jak właścicielem jest oczywiście Daniello.
Bardzo. Zero.
No, bardzo fajny właściciel, miły. A ten serwer jest też zarąbisty, moim zdaniem najlepszy jaki kiedykolwiek powstał. 8. edycja. 8, tak, dobrze widzicie. Tu ktoś umarł. Tu jest wielki kurczaczek. Od niego otrzymacie za jedno kliknięcie aż 5 chickenów. 5, no tak. Tutaj jest wielki żółw. Tu wypadają... Ups, spadłem. Tu wypadają jakieś... Chyba wypada tylko mięsko. Albo też inne rzeczy. Nie wiem tego. Taki fajny lód. Tu jest darmowa, publiczna... No, publiczne darmowe kaktusy i trzcina.
Trzcina.
Tu jest publiczny enchant, bardzo fajny. Tu jest wymieniarka. Tu jest Daniello i jego dziewczyna. Tak myślę.
Też tak myślę.
No. Bardzo ładna para.
Czekaj. Wejdę tam. A ogólnie to muszę coś pokazać.
A tego, ten Daniello dziewczyna to jest taka hidadminka chyba.
Patrz na to. Uwaga. Jestem...
No właśnie. Uważajcie, bo tu kaka lubi tam trochę poadminować, więc może was oszukać. Ale...
Weź przestań, bo banan dostanę.
Hahaha. Oj, wiem. Tam jest kolejny admin, chyba. Z łukiem. Nie wiem, w kogo celuje. Na pewno nie w to...
Ciebie.
Cicho bądź.
Ciebie.
Na pewno nie w tą przepiękną parę.
Nie, to serce. To jest Kupidyn.
Oś, tak, to już lepiej. A, tu tam jest takie wielgaśne wejście. Tu są domki do kupienia za...
Ty, patrz, tam jest villager. Villager tam.
Właśnie villager. Niektóre domki są za 11 zł. Może chodźmy na P-Homa. Chodź tu kaka, tepnij się, bo ja tu kakę dodam do mojego domku. Działki tu są. SG, minigamesy, bardzo fajne. Nawet The Wallsy. Tu jest mój domek i tu kaki, ja go sam robiłem. Nie wiecie nawet, ile się napracowałem przed tym kwarcem. Tu są moje itemki. O, ekstra, co nie? O, zarąbiste. <clears throat> Tu jest najlepsze, co może być. <laughs> Tu kaka. Gdzie jesteś?
Zaakceptuj.
O, dobrze.
Zaakceptuj.
Dobrze. Zobaczycie, co teraz się stanie.
Nie! On nie będzie palił lawą.
A nie, nie, nie. Coś gorszego.
Nie! <laughs> No nie, nie cierpię twojego seeda.
Tak, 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 tak. O, to przykro mi, będziesz musiał pocierpieć.
No odejdź, seedzie z jeden ty.
Oho. No i jeszcze mamy naszą gildię. No, na F-Homa sobie idziemy. Tak, na F-Homa. Mamy swoją własną ekstra mega gildię. Akurat jestem na DokuCrafcie, widzicie? Ja tu zrobiłem to. To jest portal do Netheru. Niestety Nether no nie działa trochę.
Ja to robiłem. Tą wieżę też ja robiłem, tą drogę też ja robiłem. Tam,
Znaczy nie działał, ale już działa, no. Tu jest taka zarąbista wieża alchemika. Tutaj nieważne co robimy.
to jest mojego autorstwa.
No, bardzo ładna.
Wielofunkcyjna.
No.
Możemy tutaj tworzyć miksturki, jednocześnie są strzelać i patrzeć.
No, a tu powiedz, tu kaka, co tu się robi?
Naradzamy się.
Nie o to mi chodziło, ale okej.
Cicho! Cicho, chodź.
Tu przykryliśmy liśćmi bardzo ładnie. Myślę, że Daniello to ocenić.
Ja to robiłem.
Tak, a ja nie przykrywam, co?
Ja to robiłem.
Na razie jesteśmy na drugim miejscu.
Ty tylko stój.
A cicho, cicho ty bądź. Tu jest nieskończone źródełko wody, wódki.
Większość rzeczy tutaj to jest mój pomysł.
Aha, tak, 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 cicho bądź. Tu jest magazyn. Nie wszystko ty robiłeś.
Też był mój pomysł.
What? Jaki twój...
Mówiłem, że ty tutaj jakiś domek alchemika, ja powiedziałem, że może będzie tutaj ten magazyn. Nie no, żartuję.
Ale ja zrobiłem magazyn.
Ty zrobiłeś magazyn, bo ty murzyn.
No, tu mam właśnie takie jeszcze coś lepszego, zajebistość.
O, jeszcze przyznam się.
A tu kaka ma tylko diaksy w swojej skrzyni. Tak, tu są narzędzia, zbroje.
Mam stak i mam półtorej staka.
A tu patrzcie, to jest bogactwo. No, to jest po prostu...
No, większość tego złota i żelaza i wszystko to ja
To, no, bo tu kaka miał taki super enchant. No i tu się wskakuje tam
do wody.
Baśka. Okej.
Leć! Ja lecę.
No, no dobra. No i idziemy sobie na spawna. Czekajcie. O Jezu, czemu znowu to samo? O, na spawna. No, no, na spawna.
Na początku były lagi, ale teraz
No, przyznaję, były trochę lagi, ale
mi się wydaje, że teraz jest na nowej maszynie, działa cały serwer i jest zarąbiście!
no, w ogóle teraz nie ma lagów. Dobra, więc tak, żegnamy się. Ja i moja głowa. I to tyle.
Nara!
Narka.